Nazywam się Przemek, pochodzę z Łodzi, prowadzę salon w Łodzi od dziewięciu lat. Czym jest dla mnie fryzjerstwo? Jest moją pasją, próbą realizowania swoich jakichś fantazji, swoich marzeń, rozwijania siebie, tak? Pozwala mi to gdzieś tam się spełniać i, i oddawać, dawać ludziom to, co jest w, w środku mnie. Myślę, że konkurs jest dla nas bardzo fajną rozrywką i em, próbą samego siebie. Możemy spróbować własnych sił, możemy poznać dużo ciekawych ludzi, tak? Możemy poznać trochę różnych technik, e, które niekoniecznie były nam znane. Myślę, że to będzie fajna zabawa i, i będziemy mogli pokazać to, co potrafimy. Serdecznie zapraszam wszelkich zainteresowanych na super show fryzjerskie, gdzie ja i wielu innych fryzjerów będziemy chcieli zaprezentować Państwu nowe, ciekawe rozwiązania fryzur wraz z projektantami, które się odbędzie dwudziestego pierwszego kwietnia we Wrocławiu. Bójcie się. <laughs>
<laughs>